Cześć, witajcie. Ja tu sobie lecę już Vistulą powoli młócić owies Vistulą K Z B trzy B. Witam was na serii takiej, tam lata sześćdziesiąte. Nawet nie mam tytułu do tej serii, ale myślę, czy by to tak yy, nie zrobić z tego miniserii jakiejś singla albo coś z tego save'a. Lecz yy, nie o tym dzisiejszy odcinek, a mianowicie zaplanowali Giants nowe D L C. Yy, Giants, no nie zrobione jest ponoć przez Giantsa, jakieś znowu kolejna współpraca ze studiem zewnętrznym została zawarta. No trochę zwolnię, bo to nie prędkość na Vistula. Więc yy, po prostu no chciałem tak parę słów od siebie dodać. No do, co tam wprowadzam? Magazyny jakieś tam, punkty skupu kolejne, rozszerzenie do produkcji po prostu, tam panele fotowoltaiczne widziałem, yy, są robot do, do mycia paneli, takie, że tam yy, duperele. No i zapowiada się tak dosyć w miarę, ale myślę, że już nie będę kupował tego D L C. No chyba że wy byście coś chcieli użyć z niego na jakiejś serii, może live'ie czy coś. Dajcie znać, co o nim myślicie. Bo generalnie, co ja sądzę? Ja mam na razie mieszane odczu-, odczucia, bo nie wiadomo, jak to będzie wszystko ze sobą funkcjonować. Mm, tak. Y, także, no, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest tego typu, że już po prostu powoli mi zaczyna brakować, y, czasu na dobrą zabawę w tej grze. Po prostu tak my ju-, już jakby zaplanowali kolejnego farminga, czy powiedzieli, to ja takie mam już zmieszanie, czu-, odczułam w środku. Czy kupować, czy nie, bo n-, szczerze powiedziawszy, ja bym nie chciał, żeby nowy farming wychodził. Z tego powodu, że powinni według mnie doje-, dopra-, powiem wprost, dojebać tego farminga, z, e, że, e, dopracować po prostu tam błędy, usu-, pousuwać, a nie wprowadzać, y, z aktualizacji na aktualizację coraz to nowsze. Mody prawie płyną jak rzeka do tej gry. No a po trzecie się nie nagrałem, bo jestem prawie osiem miesięcy w niego w plecy. Dziękuję bardzo mojemu znajomemu, panu Pawełkowi. Bardzo dziękuję za szybkie ogarnianie kompa po tym zdarzeniu. No, gdzie w, w summa summarum on nie skończył z tym kompem, więc chwała za to, chociaż mógłbym się ucieszył, jakby miesiąc stał, ale nie. Nie prawie jedenaście miesięcy.
A więc to tak. No jak widzicie, tu Zetor z przyczepą przyjechał teraz. Trochę Zetora przepaliłem niż tego C czterdzieści pięć. No jakbyście chcieli jakąś taką serię w tym stylu, to dajcie też znać w komentarzu. No, może być to nawet e, jakiś tam roleplay czy coś. I to już się robi powoli wszystko jedno, bo szukam jakiejś alternatywy też. W Groszlin jest fajnie, spoko, ale raz na tydzień to już tak lipa wrzucać. Raz, a dwa. Nie ma z kim też za bardzo nagrywać. Jest jedyna osoba, co się tylko do mnie po tym czasie odezwała. Także dziękuję. Reszta osób praktycznie kopła mnie w dupę. Część osób, bo wróciłem i co? I cicho siedzą, no. Co niektórzy. Takie parę osób, co miałem fajny kontakt bez nagrywania, bez grania, bez niczego można było pisać o farmingu, pisać, a teraz dupa. No trochę pograć pograliśmy, ale co z tego, jak już kontaktu nie ma. Także no jest zajebiście. No. No a tak odchodząc, odchodząc od tematu, no to co tam w modach słychać? No Ursusy kasztan szykuje. I tak myślę, czy by to tak na kolonii nie zrobić takiej serii typowo rozwojowej. Ja zaczynam z tymi maszynami, co są tu aktualnie. Przykładowo w Vistule wymienię na inny kombajn polski, potem na coś innego i takie tam, no. Nie wiem, się zobaczy. Tylko że chciałbym ją z wami prowadzić tę serię, że przykładowo dajecie jakiś temat do odcinka, do obgadania, czy coś ciekawe, y, dosyć rzeczy, na które bym chciał się wypowiedzieć i, i to tyle w sumie by było. O, od was co bym chciał. Ewentualnie jak grając z kimś jakąś serię, czy nawet tak grając luźnie, czy coś, to zawsze się jakiś temat nadsunie. Jeszcze mam jeden pomysł, ale nie ma ludzi na to, więc dziękuję. Nie będę mówił. Prawdziwy król nie zdradza swoich pomysłów, tylko siedzi na tronie zwanym sedesem. Także proszę bardzo. Dobrze, kółeczka się obracają, owiesek się mele, mele, mele. Tam się pas zrobił, bo pewno się lejk w koniaku pozapychały, albo się koła za mocno ślizgały, albo coś. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Tu będzie jęczmień siany. Zimowy, podejrzewam. Może gdzieś rzepak, albo i na razie w rzepak nie będę wchodził. Tylko same zboża rypać. Hodowli żadnej brak na razie.
I tak to leci. Tu na tym save'ie. Zapisie na tej serii. To jest taki mój alternatywny save, bo tak, zielonki nie chciałem tu ruszać. Ponieważ jest to bardziej save już typowo zapis pod live'y. Grosznin y, samemu tam nie działam. Po pierwsze, nawet nie robię tak za kulisami. P G R wspólnota nie ma z kim grać, gdzie to jest save taki dosyć tam specyficzny, jak na moje możliwości. I tak to leci. No, Vistula zapierdziela. Fakt faktem, fajny fajny sądku headery mają niedopasowane. Tyle. Bizon powinien mieć trzy sześćdziesiąt kosę w maksie pięćdziesiąt sześć. No. Mhm. Dobra, się wysypie. No i będzie odcinek chyba kończony. Hmm. Dobra, rurę jeszcze otworzę, bo... No, ups, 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 dobra. Podjadę z Zetorkiem sobie. Znaczy się. O, zapalił. Już myślałem. E, jest Zetorek, bo nie ma Ursusa C trzysta dwadzieścia pięć, C trzysta pięćdziesiąt, trzysta trzydzieści pięć. W sensie... O, takie paczki, żeby była sensownie zrobiona. S C trzysta dwadzieścia pięć z Z L S Portala, ale to, to tam bardziej nie mod. Jest Zetorek do odmiany. Nawet chyba lepiej. Dobra. No to by było chyba już na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Do jutrzejszego, myślę, live'a.